Pilnujcie samych siebie, by serca wasze nie stały się ociężałe przez opilstwo, obżarstwo czy codzienne troski związane z bieżącym funkcjonowaniem, gdyż wówczas Dzień Sądu zaskoczy was niespodziewanie niczym potrzask. Gdy dzień ten nastanie, w jednej chwili ogarnie wszystkich ludzi na całej ziemi. Czuwajcie więc nieustannie, modląc się o to, byście okazali się wystarczająco silni, by przetrwać wszystkie doświadczenia, które mają nastąpić i godnie stanąć przede mną, Synem Człowieczym.
Dzisiejszy fragment Ewangelii według Łukasza mówi nam, jak ważne jest czuwanie i pielęgnowanie nadziei. Jezus, który lubił smacznie zjeść w dobrym towarzystwie, przypomina nam także, by nie przesadzać z obżarstwem i pijaństwem. Bo chodzi o to, że nawet najlepsza dieta nie pomoże, gdy nasze serce jest trwale ociężałe tak od grzechu, jak i ciężkostrawnych potraw. Żyjemy w świecie, gdzie pokusy czają się na każdym rogu, a troski doczesne mogą przytłaczać bardziej niż plecak pełen kamieni. Jezus jednak wzywa nas, byśmy nie tracili ducha. Nasza nadzieja jest w Nim. To nie jest kolejna niespełniona obietnica polityka, ale realna obietnica zbawienia, która rozprasza ciemności naszych obaw niczym latarka na nocnych podchodach. Czuwanie i modlitwa to nasze narzędzia w tej duchowej podróży. Jezus mówi: czuwajcie więc i módlcie się w każdym czasie. To trochę tak jak regularne ćwiczenia dla ducha, nie zawsze przyjemne, ale efekty są warte każdego wysiłku. I pamiętajcie, w modlitwie mamy okazję porozmawiać z Bogiem, który zawsze wysłucha. Nawet jeśli nie odpowie od razu, jak czasem nasz najlepszy przyjaciel na nasz S M S. Rozpalanie nadziei to nie tylko nasza osobista praktyka, ale i misja wobec świata. Jako chrześcijanie jesteśmy wezwani do bycia żywymi latarniami morskimi nadziei dla tych, którzy płyną w ciemnościach życia. Nasze słowa i działania mogą rozjaśnić dzień komuś, kto gubi się w mgle zmartwień, a nasza postawa może być jak szeroki, okrągły parasol w deszczowy dzień. Nadzieja to także otwartość na to, co Bóg przygotował dla nas w życiu. Jezus uczy nas, że nie znamy dnia ani godziny Jego powrotu. Ale zamiast pakować się pod kołdrę strachu, mamy żyć w oczekiwaniu z sercem pełnym nadziei i wiary.
To trochę jak oczekiwanie na niespodziankę. Przeczuwamy, że będzie wspaniała, choć nie wiemy, co to będzie. Niech dzisiejsze słowa Ewangelii będą dla nas przypomnieniem, że nasza nadzieja w Chrystusie jest jak solidny fundament pod domem naszego życia. Niech ta nadzieja będzie ciągle rozpalana w naszych sercach i sercach tych, których spotykamy na naszej drodze. Niech nam wszystkim Bóg błogosławi.